Dobra, słuchajcie, więc jeśli chodzi o upload plików, tak, czy tam upload zdjęć, e, część jest zrobiona, więc częściowo to ja wam tylko omówię, a częściowo tu widzę, trzeba będzie jeszcze zrobić ten post upload T P L, bo nie ma. E, I jak działa upload zdjęć? Po pierwsze mamy templatkę upload T P L i to jest ta templatka. E, ona wygląda w przeglądarce w ten sposób. E, czyli praktycznie jest nieostylowana, wybierz plik, wgraj zdjęcie. Możemy ją troszeczkę poprawić. Możemy. E, input type file, class form control. Jak dodamy class form control, to one będą trochę lepiej wyglądać. Przynajmniej powinny. No, lepiej to wygląda, chociaż jest duże strasznie. Na to, że jest takie duże, to możemy poradzić, dodając ten kontener z przodu i tu zamykając dwa divy z tyłu. Eee, I teraz to będzie wyglądało o tak, czyli zdecydowanie bardziej przyzwoicie. A możemy też tutaj u góry zrobić o tak. Tak? A i teraz ważna rzecz, jeżeli robicie w P H P wgrywanie, wgrywanie plików, a ważną rzeczą jest to, że formularz, który służy do wgrywania plików, musi koniecznie mieć tutaj enctype, panowie, enctype, e, form da, multipart form data. Jeżeli nie będziecie tego mieli, to niestety, ale to nie zadziała. To łatwo pominąć, łatwo jest o tym zapomnieć, a bez tego to po prostu nie będzie działać. Tak? Musi, jeżeli robicie pliki, absolutnie musi być multipart form data. Ok? I teraz ten formularz kieruje nas do upload metodą post, wysyła zawartość. Zawartość macie jeden input type file i e, type submit. I to wszystko. Można by się pokusić jeszcze ewentualnie tutaj o, e, o co? Label.
Tak? To wyśle nas do index P H P, w to miejsce. Teraz ja tutaj wyświetlam, e, uruchamiam tylko e, póki co nasz obiekt, zaraz go sobie omówimy i potem będę chciał jeszcze wyświetlić templatkę, której na razie jeszcze tu nie ma. I co robi ta klasa? Macie klasę image P H P. To jest klasa, która składa się z jednej publicznej, statycznej funkcji. Statycznej, czyli można wywołać image, można ją wywołać bez tworzenia obiektu klasy image. A ta funkcja się nazywa upload, przyjmuje jako tablicę e, zmienną files. I realnie to, co my się tutaj robimy, to przekazujemy całą tą surową tablicę files otrzymaną z serwera, która zawiera, przypominam, nazwę pliku, nazwę tymczasową, a wielkość pliku i całą resztę parametrów. I my to po prostu kopiujemy, przeklejamy do image upload. Tutaj ten podwójny dwukropek, bo to jest metoda statyczna. Zauważcie, że tak jak mieliście tutaj strzałki wszędzie, czyli gdzieś tam mieliście jakiś user, strzałka i tak dalej, czy S strzałka, tu są dwukropki, bo to jest metoda statyczna. Um, gdzie to jest? Co my z tym robimy? Wyciągamy sobie z files oryginalną nazwę pliku, zapisujemy sobie do name. Potem generujemy unikatowy string na podstawie nazwy pliku i aktualnego czasu, czyli bierzemy sobie e, nazwę oryginalną pliku, doklejamy microtime. Microtime to jest czas serwera łącznie z mikrosekundami i z tego robimy S H A jeden, skrót, czyli taki tam, nie pamiętam, sto dwadzieścia chyba, czy dziewięćdziesięcioznakowy kod. I teraz jedyny przypadek, kiedy dostalibyśmy dwa razy ten sam S H A jeden, przynajmniej jedyny taki do przewidzenia jest taki, jeżeli ktoś wgrałby dwa pliki o identycznej nazwie w identycznej, w dokładnie identycznym czasie co do mikrosekundy, tak? Więc jest to praktycznie nierealne, tak? I dostaniemy z tego taki S H A jeden, czyli jakbym wam to pokazał, ja teraz nie mam wgranego, a S H A jeden to jest skrót i generator. Czyli jak sobie wpiszemy cokolwiek tutaj i każemy mu to zhaszować, to dostajemy za każdym razem tej samej długości hash. Co wam to przypomina?
No,
Argona też, ale jaki to jest zestaw znaków? Szesnastkowy, tak? Bo tu macie od zera do dziewięciu i od A do F, tak? Czyli taki szesnastkowy hash za każdym razem. I każde zdjęcie, które wgracie za pomocą uploada, dostanie taki randomowy identyfikator. Jak ktoś z Was jest, że tak powiem, z perwersem na punkcie kryptografii, nie, nie kryptografii, rachunku prawdopodobieństwa, to może sobie spróbować policzyć, jaka jest szansa wygenerowania dwóch identycznych S H A jeden, tak? Mała, ale nie zerowa, nie? Powiedzmy, że się tym nie przejmujemy. E, I teraz on wygeneruje ten, tą nazwę, dopisze do niej WebP. Co to jest WebP? Co to jest WebP? To jest format zdjęć taki stricte przy, wytworzony, jakby wymyślony do stron, do, do ogólnie do kontentu webowego, tak?
Najbardziej bezużyteczny format na świecie, do żadnego programu nie wchodzi.
No, ale za to przeglądarki go otwierają. A i teraz, co robimy dalej? Ściągamy sobie ścieżkę pliku tymczasowego, bo jak wgrywacie w H T M L-u formu-, przez formularz plik, to Apache ła-, ładuje go gdzieś do tempa i to jest adres tego pliku, jak on się załaduje do tego tempa. Bierzemy to, co się wrzuci użytkownik, ładujemy do stringa, tak, do stringa, to nie jest błąd. Bierzemy obrazek, zawartość tego pliku z obrazkiem, ładujemy do zmiennej stringowej, czyli po prostu tak jakbyście sobie otworzyli notatnikiem obrazek. To, co widzicie w środku, znajduje się teraz tutaj w tym. A po co to tak robimy? Dlatego, że w P H P jest taka magiczna funkcja image create from string, która nam niezależnie od tego, czy to był P N G, czy to był J P G, czy jakieś inne cholerstwo, jeżeli jest podane mu jako string, to on se poradzi. I on nam wytworzy na, za pomocą tej funkcji image create from string, ona nam zwraca G D image, czyli zwraca nam obrazek w formie, e, wspieranym przez tą bibliotekę G D, tak? E, I ta biblioteka jest nam potrzebna, po to jest ten cały balet tutaj odstawiony, że potrzebujemy obrazka w formacie G D image. Jak już mamy obrazek w formacie G D image, to możemy sobie określić, gdzie go zapiszemy i użyć funkcji z tej samej biblioteki G D image, która się nazywa ImageWebP. I ta funkcja bierze obrazek w formacie G D image i zapisuje go w formacie WebP od razu na dysku. Tak? Czyli po przebiegu tej funkcji dostajemy zapisany na dysku obrazek w odpowiednim formacie, z odpowiednią nazwą, z odpowiednim rozszerzeniem. Natomiast nie ma, uwaga, śladu jeszcze po tym obrazku w bazie. To jest coś, co zrobimy sobie zdecydowanie później. Nie ma, nie ma jakby śladu w bazie, że takowy obrazek został wgrany. Tak? Po wgraniu obrazka dobrze by było poinformować usera o tym, że obrazek został wgrany, więc wyświetlimy sobie, e, wyświetlimy sobie wiadomość, e, że obrazek został przesłany i wyświetlimy sobie stronę post upload T P L, której jeszcze nie ma. Dodajmy ją sobie.
I ona będzie pokaże nam tą wiadomość i umożliwi nam powrót do głównej strony, tak? To wszystko już powinno działać, czyli jak ja sobie wejdę teraz tutaj w upload, wybiorę jakikolwiek plik graficzny w miarę możliwości, wgram, on zostanie przesłany, mogę sobie sprawdzić, że on faktycznie został wgrany tutaj. Code też umie to czytać, tak? Czyli to część działa, wiadomość się pokazała, tu nie mam jeszcze, nie mam jeszcze czego? Czego tu nie ma? Tego odnośnika, tak, żeby móc tu wejść. I z drugiej strony ta góra nie powinna mi się pokazywać, jak jestem zalogowany. Tak jakbym się już miał czepiać do czegoś, tak? W sensie e, ten formularz, czy te dwa guziki nie powinny się pokazać, jeżeli użytkownik jest zalogowany, tylko wtedy, kiedy nie jest zalogowany. To zaraz sobie else'a wpakujemy. Natomiast na tą chwilę skopiujemy sobie ten profil, czy guzik do profilu, zrobimy upload, wgraj obrazek. Tak. Kierujemy do uploadu. I teraz, żeby się pozbyć tych dwóch guzików, muszę sobie przypomnieć smarty składnię, bo nie pamiętam. If coś tam, else if, else i zamykacie ifa. Czyli tak naprawdę muszę sobie dopisać tutaj else i ten, ten guzik do rejestracji i guzik do logowania pokaże się tylko jeśli nie jesteście zalogowani, tak? Czyli zobaczcie, teraz jesteś zalogowany, jest profil, wgraj obrazek, wyloguj. Jak się wyloguję, to muszę się ponownie zalogować, żeby móc zobaczyć te obrazki. Tam jeszcze nie ma... E... Czekajcie, czy jak teraz do profilu się spróbuję dobrać, to idę login, ok, dobra, to działa. A jak jestem niezalogowany i spróbuję się wylogować, e, to mam taki głupi komunikat. To fix do tego, gdzie to by było?
Gdzie jest logout? Tutaj. Um, tak samo jak tu. W sumie używamy tego tyle razy, że można by zrobić funkcję statyczną do tego. Ale tu sprawdza, to czemu on mi... Aha, bo my sprawdzamy, czy on jest zalogowany, ale nie, e, nie, nie mamy tej części.
Jezu, ile razy jeszcze mnie dwa razy do ogłoszenia szkolnego?
Co będziesz?
Ile razy jeszcze to ogłoszenie szkolne się zmieni? W przeciągu minuty pięć powiadomień dostałem o zmianie ogłoszenia.
Coś się tam nie może namyślić.
Tak zawsze jest praktycznie, jak ogłoszenie wlatuje. Co najmniej trzy razy je zmieniamy.
Bo nie potrafią proofować tego, co piszą, no. Tak, teraz mnie wyrzuca, jak wziąłem logout, to mnie wyrzuca na login od razu. I teraz słuchajcie, ostatnia rzecz, przysięgam i puszczam was na wolność. A w piątek przyjdziecie, nie? Przyjdziecie.
No to jest ostatni.
A czemu się nie będzie?
To jest.
No, ferie. Zachciało się. Bogole.
No, jedzie kupować majtki.
Słucham? Po, bogole. Słuchajcie, ponieważ parę razy nam się powtarza to samo w kodzie, czyli zobaczcie, że parę razy jest coś takiego, że jeśli użytkownik jest e, zalogowany, to jeżeli nie jest zalogowany, to wywal go do loginu, to możemy sobie, słuchajcie, w klasie user zdefiniować taką helper przydatną, pożyteczną funkcję statyczną, która zrobi to za nas, żebyśmy nie musieli tego za każdym razem pisać. Czyli public static function e, check e, check if, nie wiem, jak ją nazwać, register, construct, get email, register, public function. Niech się nazywa check out. I po prostu ona sprawdza, czy w sesji jest user. Jeżeli go nie ma, to e, wywala nas do, wywala nas do e, logowania. I teraz wszędzie można tą funkcję zamiast tego całego bloczku wrypać. Czyli zróbmy sobie tak, znajdź, bo już przy takim dużym kodzie się zaczyna robić problem. Znajdź mi to. A czemu? Session user is not set. Może on w zaznaczeniu szuka.
Ciekawe.
A bez wykrzyknika?
Mam wrażenie chyba, że to faktycznie mu ten e, wykrzyknik przeszkadza. E,
No jest jeden osiem, nie?
Ok. No i tak, zobaczcie, tu mamy takiego potworka, że jeżeli jest zalogowany, to to, jeżeli nie jest zalogowany, to to. I zamiast tego możemy zrobić tak. E, user checkout i checkout wyrzuci nas do logowania, jeśli nie jesteśmy zalogowani. I już, jakby nie muszę już robić ifa. On nas wyrzuci, jeżeli się okaże, że nie jesteśmy zalogowani i tyle. I tu nic więcej nie muszę robić. Dalej, to szukamy następnego e, przykładu użycia. Tutaj to samo. Jeżeli jest logout, robimy,
Jak ma nie ma.
czyli user checkout. To wtedy to sobie możemy odpuścić. Dalej następny. Gdzieś jeszcze mamy. Tutaj, nie? Tutaj znowu to samo. I to już pozbyłem się chyba wszędzie tego. Tak. Dobra. Cyk. Sprawdzę jeszcze na wszelki wypadek, czy czegoś nie spsułem.
Wygląda na to, że działa. Upload mogę wejść bez zalogowania się. Jeśli byście chcieli się jakby zabezpieczyć, że nie można wejść do uploadu, to wystarczy wkleić tą linijkę check out do uploadu i to już. I to już, bo jakby ona doskonale sobie poradzi z zabezpieczeniem przed, przed tym, że no, ktoś próbuje nam bez zalogowania się to zrobić. Fin.